Czołem widzowie, seria z Tczewa wchodzi w decydującą fazę. Dziś mam najlepszy kebab w tym mieście, ale też żebyście mieli na uwadze, słowa te opieram na podstawie licznych rekomendacji, a nie, że jadłem wszystkie kebaby w tym mieście. Jak prosiłem o kebab w poleceniach, to osiem trzy sto dziesięć pojawiał się mega często. Jest to mała sieć ogólnie, która pochodzi ze Słupska, tam gdzie był Książulo i była afera, bo nastąpiła faworyzacja. Tutaj też przyszedłem z myślą, że włodarze śledzą moje socjale, bo lajkują i komentują, ale dlatego specjalnie wziąłem małego kepsa, żebyście mogli sobie porównać wielkość, jak wy zamawiacie tam jedzenie po prostu. Ja zdecydowałem się na rolo z karkówką za dwadzieścia pięć złotych. Mięso wygląda bardzo okazale, ale e, czy to w ogóle powinno nazywać się kebab? Kto śledzi mnie dłużej, to widział dużo wieprzowiny w lokalach z kebabami i ja to szanuję akurat, ale nie stawiam ich w jednej kategorii z wołowo-baranim mięsem. Przechodząc do jedzenia, ja byłem około trzynastej, żeby jeszcze zdążyć, bo szybko mają sold out. Kilka osób w ten czas w lokalu, ale z tego dnia też szybko im zeszło, bo widziałem na, właśnie ich na Facebooku ich. Karkówka Rolo kosztowała dwadzieścia pięć złotych i nie jest to duże, ale smak wynagradza. Wieprzek soczysty, ścinany przed podaniem i masz taki domowy sznyt po smaku domowego grilla, placek, placek tortilla. Ja lubię, wolę to niż pitę, ale podobno mają wprowadzić lawasze. Ja do placka się nie przyczepię, było git. Warzywa nie zaparowały i to za to plus, nie zrobiły się kluchy, ale jak widać po ujęciach rolo złożone jest w taki sposób, że warzywa po jednej stronie, mięso po drugiej. Fajnie by było, jakby było bardziej przemieszane i to jedyny minus. Sosy do dozowania, ale ja nie korzystałem, bo w moim kepsie było w sam raz czosnek i ostry, który robią sami, był smaczny. Tylko optymalnie brakowało tam nieco ostrości. Natomiast jak wam będzie brakować ostrości, to możecie sobie dolać, bo stoją na stolikach. No i co? Podsumowując, jest to najlepszy kebab, jaki jadłem w Tczewie. Dla wielu mieszkańców najlepszy ze wszystkich, a pewnie jedli w większości i chociaż w skali ogólnopolskiej nie jest to najlepsza karkówka, jaką jadłem, tak w Tczewie top jeden i taka narracja idzie w świat. Ocena końcowa to osiem na dziesięć. Dostałem do spróbowania też kurczaka w pudełku na testa, jest w porządku, można się pod tym podpisać. Kto tam jadł, jak wrażenia, dajcie znać w komentarzu. osiem na dziesięć.